Danuta Zofia Buks. Jesienne myśli. Czyta Bogdan Dmowski. W woalu myśli zaplątana odkrywam ciągle nowe prawdy. I to, co było nienazwane, już się innymi barwy jawi. To dziwne tak odkrywać ciągle zawiłość i pokrętność życia, a przecież wciąż udawać mogę, że wierzę w słowa bez pokrycia. Choć łzy cichutko drżą na rzęsach i uśmiech gdzieś odpłynął sobie, to nadal ginę w tych bezkresach niezrozumiałych dla mnie pojęć. Co słowo kocham dzisiaj znaczy? A człowiek? Czy brzmi jeszcze dumnie? Co będzie, jeśli nie zobaczę istoty ludzkiej w wielkim tłumie? Wszystko się miesza w wielkim tyglu, globalizacja nas pochłania. Czy potwór się już z tego wykluł? Wciąż myśli takie precz odganiam. Tu, za mym oknem barwny wrzesień, tam liście ścielą się dywanem. Może tak na mnie wpływa jesień, że myśli w woal zaplątane.